Times like these that make me say, Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I
Witajcie, jestem Sedira, to jest Happy, Happy, Happy Wheels w złym nastroju. Włączyłem sobie najlepsze w sensie rankingu. Katastrofa, były takie nudne mapy, że nie, nie, kompletnie nudne. Na pewno tego nie wstawię, bo już mi się grać nie chciało, co tu dopiero oglądać. Wziąłem na najczęściej grane, bo... Dobra, jedziemy sobie teraz rowerkiem. Jest źle, jest źle, już jest dobrze, okej, teraz jest dobrze. Teraz normalnie pro, teraz combo, teraz magiczny wystrzał. Jeszcze oczywiście rower mój po mnie musiał przejechać. Coś tam było ze szkłem, nie, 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 to nie ze szkłem, nie chcę ze szkłem, ze szkłem to ja nie lubię. I co ja mam to zrobić? Chyba nic. No, to będzie takie, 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 czego takiego nie lubię. Tutaj sobie jedziemy. To jest guzik. Nie, nie, nie. Ciach. Dobra. Teraz, żeby tam skoczyć. O, miałem poczekać. No dobra. Jakaś inna mapka. Level pierwszy. Gdzie level drugi? To jest nadal level pierwszy. No, to może być długie. Level drugi. Lecę, wszędzie jest kolorowo. Level trzeci? A co było w level drugim? Skok? Dobra, jest chyba kolejny level czwarty. A, bo tam jest... Są to, nie wiem jak to nazwać. Kolce, igły, noże. Ale jeszcze raz, jeszcze raz. Mapka dobra, mapka dobra. Kolorowo.
Dobra, to trzeba jakoś tak. Jest dobrze. Dobra, nie będę już tego powtarzał, nie wiedziałem, że tam są butelki. Jedziemy sobie na rap. Nie, ten rap jest jakiś zboczony. Nawet nie zauważyłem, czy walłem o ziemię i mnie wywaliło, ale chyba raczej nie. Nawet nie wiem, gdzie jestem. O, powróciłem. Jestem z powrotem na mecie, znowu mnie wywaliło. I zaraz znowu będę na mecie. Lecę, lecę. No, byłem na mecie. Prawie. To dobre, wątpię, żeby się dało przejść. Żywo. No, jest równiutko. Trochę zjechało na dół. Czemu oni polecieli z koszem do góry? A głowa mi odpadła. O, jestem na mecie. Jeszcze mają dziwną tę tą głowę taką połączoną, jakby to był jakiś robot albo coś taką. Te kości chyba, jeżeli to kości, jeżeli to nie robot, może to robot. Nie wiadomo. Ta gra jest cała dziwna. To jest dobre, już nie same butelki. Chociaż po tych mikrofalówkach, cokolwiek to tam było, bo nie widziałem dokładnie, to nie da się jechać, bo wszystkie zaczynają spadać. Ciężko.
No. Tam jeszcze był meteoryt chyba na końcu, znak był. Ale za szybko wyłączyłem. Którym ja jestem? A, tym. Jep. Jeszcze raz powtórka tej akcji. No i do przodu. I leci, leci w spowolnionym tempie. Leci, leci, walnie się na ścianę, nic mu się nie stało. Wpadł do jakiegoś domu jeszcze jego. Jakieś tam kończyny spadły. Coś z piłkami. Może być. Gdzie to jest y, duża piłka? A co mi to duża piłka, jeżeli to jest taka sama piłka jak tamta? Dobra, może znak zapytania. Idealnie trafiłem. Aha, tylko że to jakoś tak dziwnie coś się stało. Nie no, nie tu. Pomoc, trzy piłki. I zwycięstwo, pomoc. Znaczy znak zapytania. Pomoc. O, dwie piłki. I ostatni rzut. Na zwycięstwo. No i te mapki są znacznie ciekawe. Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Tylko że jak ja mam to złapać? Dobra, może będzie combo. No ale nie spadają tak fajnie, jak się w nich wbije, to już nie takie fajne. Już teraz złapać nie mogę. Trafiłem, dobra. Chyba już tego nie złapę. Jest, złapałem. Jest. No i co? O, jest, dobra. No, schodek, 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 schodek. Jeżeli by tak nie mogło być szybciej. Co? Jeszcze raz? No nogę mi urwałeś, no. No i co teraz? Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, wibracje. Wibracje. Jest, ale no czemu teraz? No, jest. Znikło. Combo. Nie, bez komba. No nie, uciekło.
Prawie wyłapałem blisko, bo tutaj do przodu. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Dobra.